Witam Państwa bardzo serdecznie, drodzy Państwo. Dzisiaj będziemy mówili o miłosnych szaleństwach byłego premiera, wielkiego Polaka, Kazimierza Marcinkiewicza. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie ten słynny jego gest, gdy Polska wchodziła w szeregi państw należących do wspólnoty Unii Europejskiej, czyli ten Kozakiewicz miał ten swój słynny gest, który pokazywał na olimpiadzie w Moskwie w 1980 roku, prawda, Rosjanom pokazywał ten gest, a Kazimierz Marcinkiewicz zasłynął z tego gestu, czyli yes, yes, yes. Dostaliśmy się do Unii Europejskiej, dostaliśmy także całą masę tych miliardów tego euro na rozwój naszego wspaniałego, pięknego kraju. Więc dzisiaj, drodzy Państwo, taki film w kontekście miłosnych szaleństw Kazimierza Marcinkiewicza, który znowu jest zakochany i stanie na ślubnym kobiercu ze swoją wybranką już niedługo, ale to nie będzie, drodzy Państwo, tylko film dotyczący Kazimierza Marcinkiewicza i jego emocjonalnych uniesień. To będzie także film dotyczący miłości w ogóle. Drodzy Państwo, przypomnijmy króciutką historię poprzedniego małżeństwa Kazimierza Marcinkiewicza z niejaką Isabel, słynną polską poetką, której Państwu także parę tych wielkich wierszy tutaj zaprezentuję, bo to jest coś niesłychanego. To jest w ogóle odrębna kategoria literatury, ja bym to chciał powiedzieć w ten sposób. Więc dla niejakiej Isabel Olchowicz, młodszej od Kazimierza Marcinkiewicza kobiety o 21 lat, Kazimierz Marcinkiewicz zostawił swoją żonę i oddał się, pozwolił się ponieść tej miłości, na skrzydłach której doznał potężnego, drodzy Państwo, upadku. Upadek był ten drastyczny do tego stopnia, że Kazimierz Marcinkiewicz być może zaczął sobie zadawać pytania, czy on w ogóle wie cokolwiek o miłości, bo do życia wybrał sobie osobę niepoczytalną, osobę, którą on sam nazywał później jako stalkerkę, drodzy Państwo, rozchwianą emocjonalnie, która dodatkowo jeszcze po upadku tego jego drugiego małżeństwa z Isabel naraziła go na takie potężne koszty, także dotyczące utrzymania byłej partnerki, która z uwagi na rzekome problemy zdrowotne nie była w stanie podjąć żadnego zatrudnienia. Kazimierz Marcinkiewicz musi tej kobiecie wypłacać teraz 5000 złotych alimentów. To się w ogóle, drodzy Państwo, w głowie nie mieści, ale moja teoria dotycząca Związku Isabel i Kazimierza Marcinkiewicza jest taka, że jest to po prostu lustro. Przyciągamy do siebie ludzi, którzy są tak naprawdę naszym odbiciem, czego nie chcemy przed sobą przyznać, i następnie pożądanie, któremu ulegamy, bo przyciągając do siebie samych siebie, chcemy przyciągać to, co będzie gwarancją tego współistnienia, czyli harmonii, którą możemy na kanwie tego związku osiągnąć. I ta harmonia jest odbiciem tego, czego oczekujemy od partnera, czyli najlepiej, żebyśmy widzieli cechy dokładnie te, które sami reprezentujemy, z którymi się utożsamiamy, tudzież te, które chcielibyśmy posiadać. Lustro jest odbiciem tego wszystkiego, co przyciągamy do siebie, więc w ostateczności pożądanie, któremu ulegamy, bardzo często przeradza się natychmiastowo w nienawiść, czy po jakimś czasie po prostu związek nie zyskuje tak zwanej mocy napędowej, no i za chwilę z tego pożądania, z tej uległości namiętności, w rzeczywistości jesteśmy wtedy zakochani w sobie, bo kochamy siebie tak naprawdę w drugiej osobie, a po jakimś czasie okazuje się, że miłość po prostu zweryfikowała nasze doświadczenia i związek się rozpadł. I my, drodzy Państwo, takie przeżycia, jakie stały się doświadczeniem Kazimierza Marcinkiewicza, przechodziliśmy nieraz. Ja sam takich związków miałem przecież parę. Państwo także, te związki się rozpadały, bośmy po prostu nie szukali miłości, ulegliśmy zakłamaniu dotyczącemu kwestii miłości, a potem się okazuje, że związki, gdy także narodziły się dzieci, rozpadają się, nie odpowiadając tak naprawdę na prawdziwe, nie zakłamane, nie fałszywe potrzeby miłości. Miłość to jest, mówiąc już bardzo krótko, dotyk. To jest dotyk na służbie powstawania prawdy, a nie uleganie fałszywym namiętnościom, które w ostateczności doprowadzają do rozkładu związku partnerskiego. Więcej na ten temat mówię, drodzy Państwo, w filmie, który pojawił się na karcie u góry ekranu. Kazimierz Marcinkiewicz poślubił Isabel, 21 lat młodszą od siebie kobietę, która później okazała się całkowitą wariatką, rujnującą jego życie i także jego kieszeń. I teraz, drodzy Państwo, co jest bardzo istotne, Kazimierz Marcinkiewicz, zanim przejdziemy do jego nowego związku, który już się rozpoczął, już się toczy i skończy się na ślubnym kobiercu, Kazimierz Marcinkiewicz ma słabość do młodych kobiet, do tych egzaltowanych uniesień do poezji także. Kazimierz Marcinkiewicz, takie jest moje stanowisko w tej sprawie, ulega także takim egzaltowanym uniesieniom, jakie stają się udziałem poetów dotyczących kwestii Wyrażania uczuć takich w kontekście erotycznym, w kontekście takiej namiętności, takiego oddania, takiego całkowitego pożądania, takiego pragnienia wejścia na grunt, powiedziałbym, takiego związania siebie w swego rodzaju piekielnym uścisku miłości opartej na pożądaniu, bo tak jak Nietzsche kiedyś, drodzy Państwo, tłumaczył, przyjaźń najdzielniej stoi między pożądaniem i nienawiścią. Więc w przypadku Isabel, która złowiła sobie bardzo słynnego, sławnego polityka Kazimierza Marcinkiewicza, zrobiła sobie na tym przy okazji jeszcze także, drodzy Państwo, karierę, bo dzięki temu, że łączyła ich zapewne także miłość do poezji, o czym powiem jeszcze za chwilę, Isabel zaczęła pisać wiersze i to wiersze namiętne. Proszę sobie wyobrazić, drodzy Państwo, że Kazimierz Marcinkiewicz idzie do pracy, ma tą swoją teczkę, aktówkę, w środku jakieś dokumenty, dokumenty dotyczące spraw państwa i tak dalej, i tak dalej. Jakieś urzędowe papiery, tam w środku jest także śniadanie, któremu zrobiła żona Isabel. No i w tym śniadaniu jest także wierszyk napisany przez Isabel. Isabel stała się celebrytką przy okazji wzięcia ślubu z Kazimierzem Marcinkiewiczem. Wydała parę książek poetyckich, nawet są dostępne, bo już sprawdzałem w internecie, możecie Państwo sobie zakupić, ale wydaje mi się, że nie kupicie jednak tych książek. Media się rozpisują o Isabel, która jest zwykłą grafomanką, więc miłość do poezji, która miała ich połączyć, no i wytrysk poetyckiej wizji Isabel to jest coś druzgocącego w ogóle umysł i psychikę. No w kategoriach literackich to jest coś nieosiągalnego w ogóle chyba dla nikogo. Pozwólcie Państwo, że teraz zacytuję fragment takiego jednego z utworów Isabel. No myślę, że będziecie zachwyceni. Czymś zwyczajnym się zachłysnęli i do dziś nie ochłonęli. Nowe sytuacje, przypadki i dziwne zdarzeń sploty dały im temat na pierwsze strony. Piszą o czymś szalenie normalnym, ale wymyślają, jak uczynić to antyintelektualnym. Czymś uchwytnym i poczytnym. Dziennikarze się rozpisali, swoje komentarze na portalach dali, ośmieszają, hipokryzję popierają. Któż by, drodzy Państwo, nie był w stanie docenić talentu Isabel? Przecież to jest mistrzostwo świata. Natomiast gdy rozpadł się związek z Marcinkiewiczem, na którym ona zrobiła karierę, bo myślała, że zostanie także doceniona jako poetka, no i została doceniona, bo media o niej wciąż piszą, ona cały czas, drodzy Państwo, myśli jednak, że ona na tej poezji zrobi jakąś tam karierę.
Ale potem, drodzy Państwo, jak rozstała się z Marcinkiewiczem, związek się rozpadł, ona zaczęła doić go na pieniądze oczywiście, zrobiła z Marcinkiewicza pośmiewisko, bo wybierając sobie taką kobietę do życia, no trzeba też liczyć się z tym, że człowiek reprezentuje jakąś formę ułomności albo niepoczytalności. W każdym bądź razie Isabel chwaliła się takimi wierszami w mediach. Jaki mężczyzna, nie chłopak, człowiek z duszą, nie łajdak, partner, nie oficer. Ktoś na spacer i do pobycia, do przytulenia i nic nie robienia. Nie chcę wędkarza, ani malarza, raczej nie aktora. I broń Boże polityka, ani prawicowca, ani lewicowca. Może kucharza, który zgotuje mi życie o smaku miłości, przyprawione szczyptą spokoju i nutką lekkiej ekscytacji, podane na talerzu pełnego szacunku i zrozumienia, zakończone lampką wytrawnej rozmowy i uśmiechem, z oczekiwaniem na kolejny dzień degustowania nowych potraw codzienności. A więc, drodzy Państwo, teraz Isabel już nie chce ani piłkarza. Ciekawe dlaczego, no od piłkarza też można dostać wysokie apanarze, taką rekompensatę za to, że związek się rozpadł, a biedna Isabel została bez środków do życia. Ona już nie chce polityka, nawet prawicowca nie chce, ani lewicowca nie chce, już nawet nie wiadomo czego chce. Chce lekkiej ekscytacji, przyprawionej szczyptą spokoju. Przecież ta kobieta jest niepoczytalna, jest ogłupiona. Marcinkiewicz mówi, że jest szalona po prostu do przesady. Przy tym on sam jest szalony, że ją do życia zaprosił. Więc taka jest, drodzy Państwo, w tej chwili Isabel, która szuka gdzieś tam w tych arkanach naszego życia nowej miłości. No kto wie, kto teraz skusi się na ofertę, na propozycję Isabel, która jest niesłychaną uwodzicielką. Natomiast kończymy już wątek w ogóle Isabel i Marcinkiewicza. Przechodzimy do nowej miłości pana Kazimierza. Pan Kazimierz ma 63 lata. Gustuje oczywiście w dziewczynach dużo młodszych. No ta partnerka jego też jest dużo młodsza, bo to widać na zdjęciu. I teraz, drodzy Państwo, co tam się wydarzy w tym związku, to ja już chyba w ogóle nie chcę nawet myśleć, bo drodzy Państwo, Kazimierz Marcinkiewicz na Instagramie, zdaje się, pochwalił się nową partnerką, że on już jest znowu zakochany i za chwilę wejdzie na drogę nowego związku. Ciekawe, czy ostatniego, ale znowu jest ta nieszczęsna poezja. Ludzie drodzy, ja się już boję o tego Kazimierza Marcinkiewicza. Co to będzie? On już na emeryturze pewnie jest, wysoką emeryturę ma na pewno, bo był premierem, więc tamtych tysięcy trochę na to konto wpada. Może za chwilę znowu jakieś alimenty będą płacił, bo pan Kazimierz Marcinkiewicz Na Instagramie, bo tutaj patrzę sobie teraz na monitor, oznaczył w poście instagramowe konto swojej wybranki, nie będę mówił, jak się ona nazywa, bo to nie jest ważne, widzicie zdjęcie, oraz dodał utwór Kazimierza Przerwy Tetmajera. A kiedy będziesz moją żoną? I cytuję tutaj, drodzy Państwo: ubiorę ciebie w błękit kwiatów, niezapominajek i bławatków. Ustroję ciebie w paproć młodą i świat rozświetlę twą urodą. No i drodzy Państwo, nie wiem, co w tej chwili mam Państwu powiedzieć. Wydaje mi się, że sytuacja się za chwilę powtórzy. Miłość zamiast stać się przyjaźnią in concreto, taką rzeczywistą przyjaźnią na służbie, na drodze rodzenia prawdy, pełną twórczego niepokoju, znowu brnie w te meandry miłosnych uniesień, tego przytulania, tego patrzenia w światło księżyca, jedzenia truskawek, picia szampana czy wina, spacerów po plaży i za chwilę z tego wszystkiego stanie się wielkie bum i nie zostanie po prostu nic, bo sztuką jest oczywiście się kochać. Zwracając uwagę na to, czego miłość, bo miłość to jest taka sztuka nieprzyjemna, od nas oczekuje, a oczekuje od nas dotyku. Tego, żeby mówić sobie bardzo często także to, co jest niewidoczne, to, co jest przez nas niedostrzeżone, aby otwierać się wspólnie, wzajemnie na kwestię rodzenia prawdy, która bardzo często dla partnerów, którzy tworzą związek czy jakąkolwiek relację, może być nieprzyjemna. Dotyk jest nieprzyjemny, bo prawda jest nieprzyjemna i sztuką jest właśnie kochać się w ten sposób, a kwestie takich uniesień, kwestii tego, co związane z namiętnością w związku, zostawić oczywiście także w tym związku, ale nie jako rzecz na pierwszym miejscu, ale rzecz, która będzie w pewnym dystansie, w pewnym oddaleniu i przede wszystkim wytwarzać całą masę mocy napędowych, które będą ten związek przy życiu utrzymywały, a nie zadowalały się jedynie przyjemnościami i bezwzględną potrzebą poszukiwania harmonii, która objawia się właśnie w tym bezkresnym poszukiwaniu tego przytulenia, tej namiętności, tej radości z bycia razem w takiej bezkresnej bliskości. Ja bym powiedział tak, tak mocno się związali, że zabrakło już miejsca na prawdziwe uczucie. Więcej dowiecie się Państwo z filmu, który pojawił się na karcie u góry ekranu. No, panu premierowi Marcinkiewiczowi życzymy, chyba wszyscy, może nie wiem, no ja życzę, niech będzie. Wszystkiego dobrego na nowej drodze życia, a Isabel już szuka możliwości do schwytania kolejnego delikwenta, dzięki któremu będzie mogła ułożyć sobie życie. Pozdrawiam bardzo serdecznie, król Pustkowia Jerzy Kaśków.